Lekki. Raczej biorąc pod uwagę to, to jest Dell. Czekaj, czekaj, gdzie ma wydech? Tu ma wydech. Będzie Dell, skoro tu ma wydech. A tu ma ten głupi wyłącznik. To jest, nie znam tego modelu, znaczy nie wiem, jak on się nazywa ten model. To też jest czternastka. To może być teraz 7400 albo 7 trzynastka czy czternastka? Nie. 14 cali. Gdzie ma głośniki? Głośniki ma na dole. 14 cali. Może być takie coś 7400?
No, troszkę brakuje. Coś jeszcze tam jest.
Bo tu jest, to jest taki ten moment, gdzie tu nie ma normalnego włącznika. Włącznik jest tu w klawiaturze, on jest chyba nawet z czujnikiem linii papilarnych.
Tak.
Ale nie powiem modelu, bo to są dla mnie za nowe. Ja serwisowałem tylko stare rupiecie, nie takie, co wy w śmietnikach macie. Ale tego to nie odgadnę.
Ale blisko było, bo to jest 7420.